Zaczynamy całą informację. Więc tak, przede wszystkim wiele osób, które jest zatrudnione czy pracuje jako doradcy IT, jako osoby, bardzo dużo lakierników pracuje jako osoby limited company, czy jako firmy limited company. Przede wszystkim bardzo dużo, jeśli chodzi o branżę kierowców, którzy pracują w UK, pracują poprzez firmę Limited Company. Można tą pracę wykonywać równie dobrze na payslipie bądź jako firma limited. Jakie są te dwie różnice? Co jest przede wszystkim ważnego i jak to jest postrzegane? Więc przede wszystkim osoby, które pracują na PAYE, czyli na payslip, są zatrudnione na umowę o pracę, to te osoby przede wszystkim mają jedną bardzo ważną rzecz, a mianowicie są chronione przez pracodawcę, że pracują i dzięki temu mają zapewnienie, że wszystko gra, że wszystko bez względu na to, czy praca będzie, czy tej pracy nie będzie, to w tym momencie oni dostają tą pracę i muszą mieć za tą pracę zapłacone. Jeżeli będą na chorobowym bądź coś im się przydarzy, mają również w niektórych firmach, tych większych, mają pewne świadczenia dzięki temu. Dzięki temu, że pracują właśnie na payslip oraz te osoby mają na pewno dużą przewagę, o czym wiele osób myśli, że jest to dobre, tak, na pewno dla wielu osób, a mianowicie mamy również nasz urlop, tak, płatny, więc za urlop, na który idziemy, nam zapłacą. Nie musimy się martwić o rzeczy związane z jakąkolwiek dokumentacją, nie musimy się martwić z tym, żeby cokolwiek, nie wiem, założyć, zarejestrować, pomyśleć, żeby cokolwiek było. O tym nie musimy w ogóle myśleć, więc tu mamy ten plus, że zupełnie się tym nie przejmujemy. Co w tym momencie dla tych osób, które pracują przez firmę Limited Company? Jak ta sytuacja się ma dla tych osób, które są samozatrudnione? Jest to takie lekkie obejście, a mianowicie różnica pomiędzy jednym a drugim. Te osoby wykonują tak naprawdę dokładnie tą samą pracę, tylko że tą pracę część wykonuje w sposób przez payslip, część osób wykonuje jako własna firma Limited Company. Więc w momencie, kiedy już zostajemy właścicielem firmy Limited Company, no musimy o tym pamiętać, że przede wszystkim musimy rozliczać tą firmę i musimy składać deklarację do Urzędu Skarbowego. Już tego za nas nikt nie zrobi. Tak jak w przypadku firmy PAYE, jest to wygodny proces, ponieważ my tutaj nie musimy robić nic. Natomiast w przypadku firmy Limited Company, witam Maćka, W przypadku firmy Limited Company to już my musimy o tym pamiętać i wiele osób nie potrafi sobie tego nie tyle wyobrazić, co po prostu nigdy nie było w takiej sytuacji. Nie jest to rzecz, w której się czują dobrze, w której chcieliby, aby to wszystko funkcjonowało, że jest wow, jest fajnie. To tak naprawdę dla tych osób moim zdaniem dużo lepsza jest forma, żeby być na firmie zatrudnionym na umowę o pracę. Natomiast dla osób, które troszeczkę potrafią się z tym znaleźć, są chętne, aby móc zrobić coś troszeczkę innego, to w tym momencie praca poprzez firmę Limited Company. I wracając do firmy Limited Company, no to jest właśnie to najważniejsze, że my musimy się poczuć jako właściciele firmy, a nie być mentalnie dalej pracownikiem, a chcieć zarabiać jak firma Limited Company, bo to jest bardzo częste. Czyli jesteśmy właścicielem firmy, ale dalej myślimy jako pracownik, co nie do końca się zawsze zgadza z tym, że nagle trzeba zapłacić podatki, trzeba się rozliczyć z urzędem skarbowym, trzeba złożyć jakieś deklaracje, trzeba pamiętać o dokumentach, trzeba pamiętać o kosztach, trzeba pamiętać o bardzo, bardzo wielu różnych rzeczach, o których do tej pory nie musieliśmy pamiętać, bądź nie musimy o tym myśleć, tak? Więc w tym momencie te osoby raczej, według mnie, to jest moje osobiste zdanie, raczej nie powinny te osoby, które nie czują tego, starać się być na firmie Limited Company, mimo że oczywiście przy firmie Limited Company pieniądze, które nam troszeczkę wchodzą, pieniądze, które nam wchodzą do kieszeni, są trochę wyższe niż te pieniądze przez firmę PAYE. Jakie są jeszcze takie plusy? Bo przede wszystkim tutaj dzisiaj chciałbym powiedzieć troszeczkę o pewnych plusach na firmie PAYE i o plusach dla firmy Limited. Tak? Więc plus w przypadku firmy PAYE to jest taki, że nie musimy się już niczym martwić. Przychodzimy do pracy, pracujemy, pracodawca ma za zadanie podliczyć nasze wszystkie godziny, ma za zadanie nam wystawić payslip, ma za zadanie nam zapłacić za ten payslip, ma za zadanie nam zapłacić za nasze chorobowe, ma za zadanie zapłacić nam za wszystkie inne. O, witam pana, witam Cezarego. <laughs> No tak, fajnie, że zdążyłeś. Dziękuję. Więc ma za zadanie nam wiele rzeczy po prostu zapłacić. Czyli my jesteśmy w tej uprzywilejowanej pozycji w przypadku bycia na payslipie i pracując dla kogoś, że to pracodawca musi nas rozliczyć, że to pracodawca ma więcej obowiązków w stosunku do nas i on musi wiele rzeczy dla nas zrobić. Więc jest to bardzo, bardzo wygodna forma i jest ona fajna dla wielu ludzi. Tak naprawdę większość z nas pracuje gdzieś na umowę o pracę w jakiejś firmie i jest to fajne. Więc to można powiedzieć, są to te plusy, tak? Przede wszystkim właśnie płatny urlop. Natomiast Minusy. Według mnie osobiście minus odnośnie firmy PAYE, odnośnie firmy, odnośnie pracy na umowę o pracę, więc tak naprawdę w przypadku umowy o pracę, no to pracodawca nam mówi, kiedy musimy pracować. To już my sobie nie wybieramy tego, kiedy chcemy pracować, to już pracodawca nam mówi, że systematyka czy schemat pracy jest w takim, a nie innym stopniu dobry i że na przykład, nie wiem, firma pracuje w niedzielę, no to w tym momencie my musimy pójść do pracy w niedzielę, czy firma pracuje na popołudnia, to w tym momencie na popołudnia musi pracować. O, tu widzę pani Marto, pani napisała nam tutaj pytanie. Tak, to będzie za 2 tygodnie. Za 2 tygodnie będziemy odpowiadali, ale super, na pewno postaram się odpowiedzieć w komentarzu. Dziękuję bardzo za komentarz. Więc w przypadku właśnie tym to, no mówię, wszystko za nas decydują pracodawcy, ale jeżeli właśnie pracodawca mówi, że pracujemy w sobotę, w niedzielę, pracujemy w jakiś dzień wolny od pracy, no to on już nam o tym decyduje. Tak samo ma się w dużych firmach, jeśli chodzi o urlop. Wiele osób chciałoby oczywiście mieć urlop w momencie, kiedy są święta, kiedy jest lato, bo byśmy chcieli mieć wolne, jeżeli nasze dzieci mają wolne, więc wielu pracodawców zastrzega sobie, że w okresie świątecznym, w okresie letnim, czy w okresie, kiedy są przerwy, nie może więcej osób pójść na urlop niż, nie wiem, 20-30% załogi. Więc w tym momencie my musimy na tyle dobrze musimy sobie pomanewrować tym wszystkim, aby się znaleźć w tych 30%. Natomiast jeżeli się nie znajdziemy, no to bardzo przykro. Mimo tego, żebyśmy chcieli sobie pojechać na urlop, bo jest bardzo ładna pogoda, jest naprawdę fajnie, no to nie zawsze nam to się udaje, tak? Więc to są te rzeczy, które nie zawsze każdej osobie pasują, ponieważ wielu z nas ma taki osobisty, może nie dar, ma taką chęć, ok, chciałbym być niezależny, chciałbym robić coś lepiej, robić samemu i samemu decydować o tym wszystkim. Więc wyjściem dla tych osób w wielu przypadkach jest firma Limited Company. W przypadku firmy Limited Company to my jesteśmy dyrektorem, my jesteśmy osobą, która również pracuje w tym przypadku, jeżeli to mówimy o jednoosobowej firmie, i my decydujemy o naszym własnym losie. Czyli jeżeli sobie chcielibyśmy ustalić, że poprzez naszą firmę Limited Company pracujemy od poniedziałku do piątku przez 10-12 godzin w przypadku niektórych osób, to taką rzecz możemy, tak sobie możemy ustalić w formę współpracy z osobami, czy z firmami, czy z agencjami, z którymi będziemy pracowali, aby tak się stało. To my decydujemy, nikt inny za nas już nie powinien decydować i podejmować tej decyzji.
Również ta sytuacja ma się w momencie, kiedy, nie wiem, jest wolne i chcielibyśmy zdecydować, że wstajemy w niedzielę rano i stwierdzamy, ok, następny tydzień chcielibyśmy mieć wolne. Więc jest to bardzo komfortowa sytuacja dla osób, które prowadzą firmę Limited Company. Wystarczy skontaktować się z agencją pracy czy z daną firmą, z którą pracujemy. Jeżeli jest taka możliwość, że możemy pracować sobie, znaczy możemy sobie wziąć wolne, to taki wolny bierzemy, tak? Więc w momencie, w niektórych przypadkach to jest naprawdę dobre, czyli my decydujemy o tym losie, kiedy my chcemy iść na urlop. Tak samo jeżeli w okresie letnim, bo mamy wielu na przykład klientów, którzy biorą sobie wolne 4 do nawet 6-8 tygodni w okresie letnim, kiedy wiedzą, że jest troszeczkę mniej pracy, jeśli chodzi o kierowców, natomiast ten czas pracowali dużo więcej w pozostałych okresach w roku i ten czas chcieliby spędzić z rodziną, chcieliby spędzić w jakiś inny, miły, przyjemny sposób, więc mogą sobie na to wszystko pozwolić, powiedzieć: ok, zamykam moją firmę, czy zawieszam tą moją firmę, jadę na 6 tygodni, 8 tygodni, ile mam ochotę, jadę na urlop. Czy jeżeli pracujesz na umowę o pracę, czy masz taką możliwość? Zastanów się. To jest dla tych osób, które cenią sobie wolność, które mają pewną samodyscyplinę, jeśli chodzi o pewne rozliczanie się z kwestii podatkowych, więc warto byłoby sprawdzić, czy akurat taką, czy to jest akurat dla Was, czy to jest coś, co Was by satysfakcjonowało. Więc mamy te dwie różnice, tak? Pewną swobodę, jeśli chodzi o firmę PAYE, natomiast tu mamy pewną wolność. Swoboda i wolność, tak? Nie myślenie o niczym, myślenie troszeczkę więcej, więc te dwie rzeczy mamy. O, cześć Ola. Więc w tym momencie mamy te dwie rzeczy, nad którymi musimy się zastanowić. Również chciałbym pokazać dzisiaj Wam dwa slajdy. Nazwijmy to slajdami, ponieważ one nie są slajdami, ale no, technologicznie i tak dla mnie to jest teraz postęp, wybaczcie mi, no technologicznie troszeczkę jeszcze, ale pracuję nad tym, niedługo już będziemy mieli troszeczkę lepszą rzecz. Więc chciałbym pokazać takie porównanie, jeśli chodzi o płacenie podatków pomiędzy firmą PAYE a firmą Limited Company przy takich dwóch wariantach. Panie Czarku, tutaj gdzieś mi uciekłem. No w przypadku nie idziemy na urlop. No, idziemy na urlop. Po to pracowaliśmy trudniej, więcej, ciężej, tak? Każdy właściciel firmy ma takie prawo, może sobie wybrać iść na urlop, więc pracował po to więcej, po to zarabiał pieniądze, żeby sobie móc odłożyć i pójść na taki urlop. Więc no w przypadku bycia zatrudnionym na umowę o pracę, no na 4 tygodnie czy 5 tygodni jest bardzo, bardzo trudno sobie sobie pójść. Witamy Adama, witamy Adriannę. Więc pokazać teraz chciałbym dla wariantu, dla osoby i dla PAYE, które zarabia 30 tysięcy funtów w roku, jak się to ma w stosunku do podatków, przy czym w przypadku osoby, która pracuje na Limited Company, przyjąłem jako koszty tylko zatrudnienie dyrektora oraz drugim kosztem, który przyjąłem, jest to tak naprawdę 5 tysięcy w skali roku. To jest bardzo, bardzo mało, więc generalnie przyjąłem dla taką maksymalną granicę, że tutaj oczywiście można zapłacić trochę więcej tych podatków, można zapłacić trochę mniej. Natomiast przyjąłem pewien wariant, żeby to jakoś grało. Więc tu chciałbym Wam pokazać, jak to wygląda. Więc w przypadku 30 tysięcy funtów w skali roku, w przypadku, jeżeli pracujemy na PAYE, to nasze podatki, które nam zostaną odciągnięte z National Insurance, to jest 6320 funtów i 32 pensy. Tyle nam pracodawca potrąci, czy my to chcemy, czy my tego nie chcemy, więc tyle będzie potrącone. W przypadku firmy Limited Company, tak jak powiedziałem, wynagrodzenie przyjąłem tylko 11 tysięcy, kosztów 5, czyli przy 30 tysiącach funtów sprzedaży firma zarobiła 14 tysięcy funtów. Przy 19% stopie podatku Corporation Tax mamy 2660 funtów podatku do zapłaty. Z naszego income tax to jest podatek, który dotyczy dywidend, czyli od tego zapłacimy tutaj podatku od dywidend w tej wysokości, więc razem zapłacimy podatku tutaj. Nie ująłem jedynej rzeczy, a mianowicie tutaj drobnej kwoty odnośnie National Insurance, które będziemy musieli zapłacić, ale to też nie jest jakaś wielka kwota, więc różnica wychodzi na 3000 funtów na plus dla firmy Limited. Jednym osobom pasuje to, natomiast wiele osób powie, no okej, no nie pasuje mi to, ponieważ muszę wykonać bardzo, bardzo dużo różnych innych czynności jako właściciel firmy. Więc tak jak powiedziałem, to nie jest, nie patrzcie na te pieniądze, bo to nie jest wyznacznik tego, że wow, limited, idźmy wszyscy na limited. Nie. Mamy wielu klientów, którzy dalej nie lubią być na limited, czy im to po prostu nie odpowiada. Więc w przypadku 30 tysięcy funtów rocznie, jeśli chodzi na plus w kieszeni, jest to około 3000 funtów dla firmy limited. Więc tak wygląda w przypadku 30 tysięcy funtów. W przypadku 35 tysięcy funtów, tutaj już pokażę, ta kwestia wygląda troszeczkę lepiej, a mianowicie ta różnica na koszty, tutaj jeszcze koszt księgowego, ująłem to wszystko w kosztach tych 5 tysięcy funtów, Tomek. Więc ta różnica wychodzi około 3,5 tysiąca, czyli im więcej zaczniemy zarabiać tu, Różnica między PAYE a Limited przy naprawdę niskich kosztach, bo wiele osób potrafi te koszty wygenerować wyżej, to ta różnica będzie nam rosła. Tak jak powiedziałem, nie są to, te informacje będziemy publikowali na stronie naszej internetowej, więc będziecie mogli sobie je pobrać. Więc tak jak powiedziałem, te różnice nie są jakieś ogromne, natomiast dla wielu osób 3000 funtów są to dobre pieniądze, które mogą pozwolić na remont, nie wiem, łazienki, na zrobienie czegoś, tak? To są 3000 funtów dalej nasze. Różnica jest taka, że w jednym wariancie mamy 3000 funtów mniej, bo pracujemy na umowę o pracę, ale mamy dzięki temu pewien komfort, że nie musimy się z niczego rozliczać, bo za nas to zrobi pracodawca i pracodawca ma wiele rzeczy, które musi dla nas zrobić. Ewentualnie, jeżeli chcielibyśmy zaryzykować, chcielibyśmy coś zrobić, to pracujemy na firmę jako limited company, tak? Czyli ja nie chcę tu mówić i wszystkim mówić, ok, idźcie na firmę limited company, bo będzie fajnie, księgowy zarobi więcej. Nie. Wy musicie sobie zadać to pytanie, co dla was będzie lepsze. Nie, że ok, z jednej strony pieniądze są istotne, natomiast z drugiej strony możliwości, tak jak my pracujemy, to co robimy, to jest bardzo, bardzo istotne w tym, co robimy. Więc to dzisiaj krótko, 20 minut, myślałem, że mówiłem 10, no miałem się nastawić na 10, przepraszam bardzo. Więc tak naprawdę jest to taki pewien wstęp pomiędzy firmą PAYE a Limited. Tak jak już wspominałem wcześniej, bardzo proszę o jakieś komentarze, na które będę mógł i pytania odpowiedzieć bezpośrednio każdej z osób. Natomiast również się odniosę do tych rzeczy w następnym odcinku.